Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Dzisiaj na odcinku porównamy sobie dwie małe puszki kolekcjonera z wersji niemieckiej i polskiej, kolekcja Road to UEFA Euro 2020. Każda puszeczka zawiera 4 saszetki. W niemieckiej jest jedna limitka, natomiast w naszej dwie, czyli tu już jest plusik dla polskiej małej puszki kolekcjonera. Jeżeli chodzi o cenę, to tutaj mamy 25 zł, a tutaj 5 euro, czyli niemiecka jest tańsza. No dlatego też jedna limitka jest więcej u nas, bo puszka jest troszeczkę droższa. Tak więc najpierw sobie to otworzymy. Zrobimy sobie też pojedynek limitek, jakie nam tutaj wpadną. Ja jeszcze szukam kilkunastu brakujących kart. Zaraz Wam pokażę moją listę braków, ale najpierw sobie otworzymy puszeczki. Niemiecka, Antoine Griezmann. No i jak możecie zobaczyć, rogi są niezbyt dobre, chociaż nie, limitka jest z rogami takimi zakończonymi na pół okrągło, więc nic tutaj nie jest uszkodzone. Czyli mamy Francuza, Griezmann, a w naszej polskiej puszce mamy takie dwie oto limitki. Mbappé i De Bruyne. Czyli w sumie mamy pojedynek Francja kontra Belgia. Mamy dwóch Francuzów, więc sobie zrobimy taki oto pojedynek. Tutaj mamy puszkę polską, tutaj niemiecką, więc zobaczymy, co wpadnie, w której puszce. Tutaj jest lista moich braków. No i zaczynamy. Wszędzie, gdzie wpadnie Francja i Belgia po punkciku. Tak więc zaczynamy. Mamy Witsela, od razu prowadzenie Belgii 1-0. Tutaj karta specjalna Rising Star, Jadon Sancho. Irlandia, Szwajcaria, Walia i Szwecja. Czyli kartą specjalną jest Fansik. Przepraszam, Rising Star.
Teraz mamy saszetkę z polskiej puszki. Szwajcaria, Norwegia, Anglia, ponownie Szwajcaria, Finlandia i Andre Silva z Portugalii. Czyli tutaj jest lepsza karta, jeżeli chodzi o polską puszkę w tej pierwszej saszetce. Wracamy na stronę niemieckiej puszki i mamy Włochy, Anglia, Polska, Niemcy, Czechy i kartą specjalną jest Game Changer Forest ze Szkocji. To jest druga karta specjalna. Szwecja, Szkocja, Czechy, Irlandia, Czechy i Kosowo. Plastik. Zaraz sobie sprawdzimy, jak to pada. 1 na 7 paczuszek. No, czyli to jest na razie najrzadsza z tych wszystkich specjalnych. Prowadzenie na razie Belgii 1-0. Turcja. Tutaj mamy Rumunię, Rising Star Manea, Finlandia, Chorwacja, ponownie Chorwacja i znowu mamy Belgię 2-0. Alderweireld. No, Belgowie prowadzą. Walia, Słowacja, Turcja, Niemcy, Grecja i Andrew Robertson. Jaki to jest numer? 270. Mam go już. Fans favorite. No i mamy pierwszą kartę z Francji. Mbappé jest na bazówce. Do tego fans favorite Blind. Rumunia, Anglia, Hiszpania i Dania. To są cztery karty specjalne z niemieckiej puszki. I zaraz będziemy wiedzieć, co było w polskiej puszce. Turcja, Holandia, Finlandia, Polska, Norwegia i fans favorite Kier.
Czyli to macie tutaj w polskiej puszce. Myślę, że dzięki karcie Nations League lepsza zawartość w puszce polskiej. Poza tym dwie limitki, bo Mbappe był razem z De Bruyne w środku. Jeżeli chodzi o pojedynek, to Belgowie wygrywają z Francuzami 2-1. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Dzięki za oglądanie, pozdrawiam, trzymajcie się i cześć!